O nie. To z górki jest, nie?
Ale to już pójdziesz sam siad.
No.
Nie, bo...
Widzowie, zobaczcie, co tu się dzieje na tym polu. Kierowca się nie poddaje. Przednie koło siadło. Tu jest kierowca tej maszyny, zobaczcie.
Tak jest.
Nie poddaje się wcale.
Tutaj, zobacz, tak gdzieś to, bo tu jest ani na trzy, żeby było cztery na wszystkie cztery koła brało, to by poszedł.
Zobaczcie. Tak, a tak to tylko na trzy tylko ciągnie, Scania nie dała rady.
Tak na trzy bierze tylko.
Teraz do pomocy traktor. Traktor podjechał. Taki traktor. Taki.
To można zmienić początku jedzie. A, ale czeka tam. To tak do niech tu się nie... No, bardziej tam popatrz. Ale szybszy bieg. Jedź, jedź, jedź. Trzeba jechać do drogi.
Nie wolno.
A może jakiś podejść? Nie pójdzie. Teraz jedź, jedź, jedź. Niech się z kolei przestawi. To z kolei idzie.
Pociągnę to warta, ja go wyciągnę. A teraz do przodu. A niech cofnie i podczepi i wtedy będzie ze szlugiem, ale niech próbuje.
To mnie zaskoczyłeś. Bo u mnie teraz znów przyjechał z Pabianic i gdyby nie był chory, to już był na polu.
Mały?
Tak. Jedź, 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 jedź.
No teraz sam wyjechał! Bez ciągnięcia! Dobra, jest z górki, to już pójdzie.
Kurwa, trzeba było grzebać do piasku.
Teraz sam pojechał.
Teraz moje, teraz to jest ważne.
Aha. A może tych mieszczuchów tu przysłać w szpileczkach i nie chodzą.
Tak się wjeżdża.
Na sąsiada jak przywiózł tak wysłodki, mówię, nie wiszej tu. Nie, tu jadę.
Zobaczcie panowie i panie, jak tu kolega wyjechał. Bez traktora.
Ale pełen. Stanął tak, nie wiem czy, ale się przewalił. To go 4 razy, do przodu, do